Cześć wszystkim, Mateusz z tej strony. Dawno nie było już linku o CakeDeFi, a troszeczkę się tutaj, jak widzicie, pozmieniało. Przede wszystkim jest nowa strona główna. Tutaj, jak widzicie, mamy jakieś e, statystyki, że tak powiem. No i oczywiście jest też napisane, że od razu przy rejestracji jest trzydzieści dolarów do odebrania, jeżeli wpłacicie pięćdziesiąt dolarów. Ale to tak w skrócie. No i ogólnie, jeżeli ktoś by był zainteresowany, to można sobie zerknąć stronę główną. Są też podane, jakie są procenty w poszczególnych parach. E, Są, są podane ich social media. Mm, Jest też napisane, że można się uczyć na przykład. No i ogólnie mm, tutaj cała stopka i tak dalej. Ale przechodzimy sobie do tutaj do naszego konta. No i posłuchajcie, e, troszeczkę oczywiście ostatnio wszystko pospadało, dosłownie wszystko. E, Nawet tutaj DeFi Chain się troszeczkę oberwało, bo spadł i to nawet też te trzydzieści procent, ale to wszystko praktycznie pospadało, te trzydzieści procent nawet się zachwiało. E, tutaj Tether się, nie, to nie Tether, to Terra U S D, jak się nie mylę, się tutaj zachwiało, ale nigdzie nie widzę. No i ogólnie bardzo duże spadki, jak widzicie, nawet po pięćdziesiąt procent, także ja myślę, że to jest idealny czas, żeby coś sobie zakupić, e, bo jak widzicie, naprawdę są mega przeceny przed wakacjami. Ale posłuchajcie, chciałem Ci Wam pokazać, jak możesz sobie zainwestować bez tutaj, e, posiadania DeFi. Mamy, jak widzicie, na koncie prawie dziesięć dolców, e, także zaraz Wam pokażę, jak to sobie zainwestować. Mm. Tutaj, jak widzicie, wczoraj sobie zrobiłem wymianę, miałem troszeczkę U S D T, to wymieniłem na D U S D. Miałem troszeczkę Bitcoina, też wymieniłem, ale ja na ten moment raczej, raczej bym odradzał takiej wymiany, e, bo po prostu warto raczej chyba poczekać, aż to sobie skoczy i dopiero wtedy wymienić. Ja to zrobiłem specjalnie na potrzeby filmu. Mm, a też mam tutaj w stakingu wrzucone, e, mam wrzucone dwadzieścia sześć DeFi, to cały czas sobie chodzi. Nie wymieniam tego na ten moment, bo, bo po prostu czekam, aż to sobie troszeczkę odbije. Mm, ale przejdźmy sobie do Liquidity Mining, czyli to, co nas dzisiaj interesuje. No i interesuje nas to, czyli D U S D DeFi. No i wybieramy sobie tutaj, y, albo Simple Mode, albo bez Simple Mode. No i o co chodzi? Jeżeli nie wybieracie, no to musicie dodać tutaj DeFi, y, i D U S D, o, o po prostu, żeby to, że tak powiem, się pokryło swoją wartością. Albo w sumie wiecie co, co robimy sobie to, tak? Jeżeli mamy D U S D, mamy DeFi, to zrobimy sobie unstake tego.
Dobra, załadowało się Liquidity Mining, e, D U S D DeFi. No i teraz tak, jeżeli nie mamy Simple Mode, to klikamy sobie w ten sposób i wybiera nam tutaj automatycznie, że trzy DeFi możemy sobie wrzucić. Ale ja sobie wrzucę tutaj osiem D U S D. E, no i posłuchajcie. I w tym momencie pobierze nam tutaj dwa i osiem DeFi z naszego konta, które będzie sobie zarabiało, e, tamte siedemdziesiąt parę procent, chyba teraz jak się nie mylę, to jest po prostu dwa razy tyle, co byśmy dostawali na stakingu. No i dobra, wrzucone. Jak widzicie, y, prawie pięć udziałów dostałem. I teraz wam pokażę tego Simple Mode jeszcze. To jest o wiele prostsza sprawa. Tak, pyk. No i tutaj, jak widzicie, automatycznie wam wymieni, y, część D U S D na DeFi, a drugą część D U S D po prostu normalnie zostawi. I wtedy, jeżeli będziecie wypłacali, no to oczywiście wypłacacie też, y, po prostu nie oddaję wam tego jednego D U S D, tylko wam oddaję tutaj, jak widzicie, pół, połowę D U S D i zero przecinek szesnaście DeFi na ten moment. Klikamy Add tutaj, no i trzeba przy okazji jeszcze podać kod. Kod z telefonu podajemy. I ja sobie oczywiście w tym momencie go zerknę, czyli to jest u mnie osiemset piętnaście sześć pięć trzy. No i dodane, poleciało sobie to, no i niech to sobie śmiga. Na ten moment raczej bym nie wymieniał, e, DeFi na D U S D, tylko po prostu trzymał, czekał, aż to sobie wróci tam do swojego kursu. Myślę, że tu jest mega potencjał, e, w tym projekcie. Jak widzicie, mają już czterdzieste trzecie miejsce, niedawno świętowali, że weszli na pięćdziesiąte. Także projekt mocno leci w górę, rozwijają się i to jest bardzo dobrze. E, no i tak to ogólnie wygląda. Cały czas sobie tutaj śmiga, dodali jeszcze opcję pożyczania, tak naprawdę nie wiem, jak ona dokładnie działa, e, ale wiem, że działa tylko na telefonie na ten moment. I tak to wygląda. Tutaj cały czas sobie zerkam, ale, e, ale jak na razie nie można odebrać. No i tyle, króciutki filmik, pokazam, jak to wygląda. Jak widzicie, spadło tutaj, no te trzydzieści procent tak naprawdę, bo tam było dwa tysiące dwieście dolarów chyba, e, dwa tysiące trzysta nawet było. I to wszystko sobie pospadało. Ale tak to mniej więcej wygląda, także cały czas to śmiga, oczywiście nie sprzedajemy DeFi, trzymamy. E, No i myślę, że to chyba na tyle, króciutki filmik, taki informacyjny. E, To sobie jeszcze oczywiście wrzucę w staking. Dobra, nie będę czekał, zaraz sobie wrzucę. Mam nadzieję, że się filmik podobał. No tak jak mówiłem, króciutki, szybciutki. Także jeżeli obejrzeliście do końca, to oczywiście bardzo dziękuję. Przypominam, że jeżeli piszecie komentarze, no to wtedy jesteście oczywiście zakwalifikowani do airdropu, które cały czas tam y, prowadzi Piotrek i są one rozliczane w piątki. Także jeszcze raz dzięki, że obejrzeliście, trzymajcie się, no i do zobaczenia.